Rozdział 7. Ja jestem. Ja jestem. Ja jestem. Cieszcie się życiem. To dar bezcenny. Patrzcie na wszystko przez perspektywę wdzięczności. Z każdej chwili wyciągajcie naukę. Słuchajcie mądrości serca. Błogosławieństwo jest w doświadczeniach, jakie do siebie przyciągacie. Największa strata będzie dla was zbawieniem, jeśli spojrzycie przez tę perspektywę. Ufajcie waszej wyższej jaźni. Lęki obejmujcie miłością, a one się rozpuszczą. Rozszerzoną świadomością zrozumiecie, po co coś się dzieje. Wzrost świadomego postrzegania jest kluczowy. Nie możemy za was podjąć żadnych wyborów. Bądźcie czujni. Szukajcie głębiej, niż umysł wam to pokazuje. Kochamy was. Amen.